Yeah, what's up, mam monkey? Dzisiaj kontynuujemy serię. <coughs> Przepraszam za chrypkę. Z reaktywacji. So what? Peace! No, mam typka, który był na awku. Pokczam, skoczyłem środki. Cyfraczek. Dziękuję. Nice. To takich kubków. O, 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 o. Czekaj, mamy fiza. O tu, o tu, o tu. Broski, what the fuck? Get out. Get out. Piston. Koń. 36. No. Dawaj, cwaniaku, który white'a ma. Jakby mi się ciągle celownik nie oddalał, to bym cię załatwił. Typ nie ogarnął, co się dzieje. Nice. A chodź tu, bot. Chodź tu, bo ja nie odpuszczam. Jezu, jak on tu gdzieś kampi, to beka na planie, czy na scenie. Jak to tam się mówi. Jest tu ktoś? Aha, o. Ja walę, jakie plejki. Jakie plejki. Kto tak gra? Widzę, jakie boty. Aha, kolega. Snajpnij go. Do widzenia. Po co było do mnie lecieć? Widać, że ja ogarnę. No. Dzięki.
Jezu, kto tak gra? Człowieku! Gra cię nie kocha? Zes? No. Jaką szuflę wywarł? Znaczy, co ja gadam, broski? Jaką szuflę wywarł? Halo? Co ja powiedziałem? Jaką szuflę wywarł? Co to znaczy w ogóle? Wyrwał chyba mi chodziło. O. Dzięki. Snajperka. Moja. 51. Dziękuję. Do widzenia. Szybka ziemia. Trąbka do pierdzenia. Typ, co mnie zawalił, nie odpuszczę ci. Aha. Jaką szuflę dostał. Boże, jak współczuję mu. Dawaj mi to. Szybko ładuj to, pompuj to. Chodź się tu schowaj może. Popniemy Magika. Skampimy na tego typa, który będzie chciał odzyskać lód. Mhm. No. Jeden strzał! Dziękuję za twojego zeza. Serio, dziękuję. Byłeś świetnym przeciwnikiem. Wcale nie tak, że wcale tobie nie współczuję, bo byłeś botem. Którego stary Niko.
Trzeci na third party, to tamten John Wick jeszcze żyje? Jak on żyje, to w ogóle nie. Kliksik. Kozuś. Kto tak gra? Gdyby nie third party, to ja bym żył w poprzednim życiu. Żył w poprzednim życiu. Co to reinkarnacja? Ale wyrwał szuflę? Zabrał mi legendarną snajpę. Zanim ja się wyleczę, walnę biga, walnę meda, minie 5 lat. Walnę złomka, dam suba. O. Dziękuję. Po co mi kraść? Jak przede mną nie... Mam pytanie. Ja i tak w następnym moim wrócę, aby was dopaść. Jezu, jak to brzmi! Boże, jakbym komuś groził. Ile to? A, jedna gierka wystarczy. Strefka siódma. Kto gra sysemka w tych czasach? A poleci ta ranka szybciej? Ej, typ ma perfect loot, bo pewnie został dopiero zrebootowany. Dobra, widzowie, w taki sposób kończymy ten film, więc so what? Peace. Nara. Zostawcie łapę i dzwona.